W dzisiejszym filmie, widzowie, musimy sobie przetestować kolejny admin abuse, yy, środowy w sumie taki <laughs> admin abuse, abuse w Tsunami for Brainrot. Zobaczymy, co admin ma dla nas dzisiaj przygotowane. Zobaczymy, co nam zlikuje na kolejną aktualizację, która odbędzie się teraz właśnie w, so-, w kole-, w, teraz w sobotę. No zobaczymy, zobaczymy, widzowie, co się będzie tutaj działo, co admin ma dla nas e, właśnie przygotowane. Na starcie, zanim admin tutaj, a admin dał tu, widzę tutaj właśnie Wakey Wave i e, razy cztery laka. Na początek otworzymy sobie, widzowie, tutaj e, ta parę takich money bloczki bloczków, które właśnie udało mi się wtedy e, w aktualizacji e, zdoby, zdobyć. I, te, i widzowie, też akurat grałem sobie i zdobyłem taki oto nowy skin money właśnie e, bazy. Pewnie dużo osób ma z was taką bazę, ale dobra, bez przedłużenia otwórzmy sobie właśnie lucky bloczki. Tutaj już admin do nas pisał, ale otwórzmy to w sumie nasz speedzie, tam po prostu tutaj cyk, pyk. Okej, dobra, Celestial zaczynamy, dobra. Celestial tutaj słabo. I tutaj też mega słabo, totalnie słabo, dobra, zostały jeszcze tam trzy, pyk, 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 lecimy na całość, otwieramy trzy, widzowie, naraz i zobaczmy, czy kolejny jakiś Celestialik wyleci, tutaj nic, tutaj nic i tutaj, czy co tu nam wleciało w ogóle? Tu jakiś też mega słaby, to tylko, to tylko jeden Celestial, tylko jeden Celestial i to złoty nam wyleciał, mega słabo. Dobra, a w sumie jeszcze, widzowie, za to obróćmy sobie jeszcze spinem, bo mamy akurat na spiny, więc e, tutaj, e, tutaj ja ci piszę, że admin o dołączeniu e, do serwera, e, no, z-, <laughs> okej, mega słabo, Ko-, Los Tralitas, bardzo słabo, kolejny, uwaga, czy coś tu nam wyleci? No nie, tutaj prawie była ta pałeczka. No i ostatni, uwaga, czy coś tu nam poleci ciekawego? I uwaga, też mega słabo, secret, tra-, totalna tragedia. Dobra, czekamy, aż coś się wydarzy. Okej, widzowie, admin coś napisał, e, że czy chcemy coś zobaczyć i przed chwilą kur-, nie udało mi się, zdążyłem nagrać tego wam. O, patrzcie, teraz tu jakiś tsunami wychodzi z ziemi, to taki jakiś niebieski k-, prostokąt, jakieś takie tsunami. Nie wiem, czy admin to może jeszcze raz pokaże. W ogóle co jest, ty, lucky bloczek? Nie! A kurde, zginęliśmy obaj. <laughs> Kurde, no nie no. Musimy biec tutaj po tego, po tego Celestialka, bo no mu chciałbym otworzyć. Chciałem tutaj kolejnego Celestialka jak najbardziej zgarnąć. Okej, teraz admin pisze, że czy chcemy właśnie zobaczyć, jest to jakaś nowa podobna funkcja, e, którą rozwijają, czy coś takiego, nie jestem do końca e, pewny, ale coś koło tego, coś koło tego będzie. E, zobaczymy. Co tu pisze? Big Strawberry Ele Elefantior? O, czy, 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 czy tutaj, czy, czy, czy jest jakiś Big Strawberry Elefantior, czy to jest jakaś funkcja ze Strawberry Elefantem? No dobra, no nie wiem. O, patrzcie, co jest? Teraz wam to pokażę. Jak to wyskoczyło, co jest? O kurde. Przed chwilą admin zrespił, widzowie, przed chwilą admin zrespił e, Strawberry takiego dużego. Idź mi stąd, gościu. <laughs> Idź mi stąd, gościu. <laughs> Idź mi stąd, gościu. Admin zrespił te- jakiegoś gigantycznego właśnie Strawberry Elefanta. Ta, tam kątem oka, kurde. E, na, tu, e, w- tam zrespił i e, nie, nie, nie zdążyłem wam tego pokazać, ale to, no to było dosłownie chwila, sekundy, więc kurde, <laughs> to było szybsze, widzowie, ode mnie. Ale co tam przed chwilą admin napisał? Jakieś działanie matematyczne? E, jeden bak równa się dziewięćdziesiąt. Właśnie teraz zauważyłem, widzowie, teraz właśnie zauważyłem, że tutaj właśnie są bugi, że jak wo- worki z hajsem teraz jest e, i że za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć S X-ów to jest właśnie jeden taki worek. Teraz on- oni tak to zrobią, teraz taką mechanikę zrobili, no dobra, no nawet ciekawie w sumie, te, te, nawet ciekawie, tylko do czego są, tylko czy to jest po prostu tak jak po prostu, że S P? Tak, jako S P, że dwadzieścia osiem S P. Okej, no dobra, mega fajnie to wygląda, nice. Teraz admin napisał, żeby ludzie właśnie spamowali na Discordzie, ponieważ czy pyta się, czy chcą zobaczyć, chcemy zobaczyć nową falę. Dodał jakąś nową falę i przed chwilą mu, da, mu zrespił falę tą zabójczą, co zabija. Okej, let's start. Dobra, czyli zaraz będzie respił tą nową falę, ale czy chodzi o tą falę, co tak wychodzi, czy jeszcze jakąś inną? Pe-, czy oni to zrobili kilka fal jakiś? <laughs> No dobra, te, no, no, no dobra, jestem ciekawy, co to za fala będzie. Bardzo jestem ciekawy, co to za fala będzie. A ty min Lucky Block level sto, gdzie to jest? Czy to się podświetla? Czy to się gdzieś podświetla? Czekajcie, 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 czy to się... Ała! Kurde, kto mnie tu walnął? <laughs> To mnie tu walnął. Tsunami spawning Wonky Waves? Co? Czekaj, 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 widzowie. Czekajcie. Gdzie ta fala? Wonky Waves? U, u, nowa fala. A! Nie! Gdzie jest ta fala? <laughs> Hej, ja chcę to nakręcić, halo. Gdzie jest ta nowa fala? Gdzie ta nowa fala? A tu jest ta nowa <laughs> śmie... Co to jest? Yo! Jak to wygląda? Co to jest? O kurde. Taka jak... O Jezu! To jak taka wakey fala w sumie. Co to jest? Yo! Nie, co jest? Czemu ta fala taka, taka jakaś... Ło! Dobra, nie! Jaka, ale blisko było, co jest? <laughs> Co te fale tak, co jest? Big Admin Common. Big Admin Common? Co to? Get the big. Co? Jakieś lucky bloki? Nowe żeś dodał admin? Ale common to nas o nie interesuje. Uhuhu, nie. Ała. Ała, kurde, oberwałem. Gdzie ten Big Lucky Block? Gdzie jest ten Big Lucky Block Common? Chcę go zobaczyć. Halo, halo. Widzowie, admin się zapytał, czy podobają nam się krzywe linie, e, krzywe tsunami. Czy podobają mi się krzywe linie? No, czy, no tak, no, no mogą być, śmieszne, są ciekawe. Ale teraz zgarnęliśmy Celestial Lucky Blocka i to diamentowego. E, chciałem podkreślić z levelem sto dwudziestym trzecim. Otwórzmy sobie go. Zobaczmy, może wyleci nam coś bardzo dobrego. Dawaj coś dobrego. Dawaj, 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 może strawberry czy coś. A, taki mam wyleciał. No dobra, no nawet spoko, pięćdziesiąt sześć Q N, nawet jest mega spoko, bo chociaż, chociaż w sumie chyba mamy nawet lepsze e, te tutaj. E, szk- a nie, to Q D tutaj w ogóle, to w ogóle Q D, e, czekajcie, to weźmy tylko te, tego weź, weźmy sobie, bo on i tak czy tak jest <laughs> bardzo słaby. I tego będzie, o, on już jest, na, on, on już tam farmi naprawdę konkretną ilość. <laughs> Let's go. Widzowie, admin teraz napisał o jakimś, czy słyszeliśmy o jakimś ta mystery merchant, czy jakimś tajemniczym e, takim e, z, za, kupcu, czy coś takiego? O co chodzi? Czy jest tu jakiś sekret, z, gdzie tak, na, gdzie tak naprawdę, nie wiem jak, nie wiem jak to ująć, no jest jakiś merchant? Czy co? Nie, nie, nie! <laughs> No, no, no nie, no nie, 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 czy znowu ze mną będą ping-pongi? Czy ze mną <laughs> znowu, tak jak w poprzednim odcinku? Halo, po-, ja nie jestem piłką do ping-ponga. <laughs> Ale jakim merchancie tajemniczy, czy to, a on już dodał, czy to będzie w aktualizacji teraz w sobotę? No okej, mam nadzieję, że admin coś powie e, jeszcze o tym merchancie, bo bardzo mnie to zaciekawiło. Widzowie, tutaj jest, tutaj nie zauważyłem tego, ale to przed chwilą zostało dodane. Co to jest? Niebiański Lucky Block, co, co on tutaj, a za co to jest? Halo, a za co to jest ten? Co to jest? Co to jest za Mystery Merchant? What? Co to jest? Eee, okej. Nie rozumiem, o co chodzi z tym. Chciałbym się dowiedzieć, o co chodzi? Czy tutaj ładowanie jakieś? O co chodzi? Czy <laughs> tutaj jakoś można go kupić? Czy to... A zaraz będzie restock będzie, no okej. Czy te... Czy tutaj można jakoś zakupić go? Czy to jest merchant, który admin res, respi, czy to jest taki po prostu już na stałe e, Mystery Merchant? Okej, <laughs> trochę dziwnie. Teraz e, maksymalny poziom e, brainrotów to sto siedemdziesiąt pięć, jakby ktoś widzowie pytał, e, to teraz e, jest sto siedemdziesiąt pięć i admin napisał, że będzie cięższy do zdobycia. No dobra, okej. Czy no, no to teraz, bo teraz już będzie, teraz brainoty, brainoty naprawdę mega mocno, e, mo, będą mega mocne, będą mega mocne e, akurat na sto siedemdziesiątym piątym ok. Admin jak pisze ok, to znaczy, że zaraz się coś pewnie wydarzy, albo ma dla nas coś do przekazania. Ma, d-, a co więc co tam admin masz do nas do przekazania? E, okej, eventy, <laughs> okej, event, ten evencik, no dobra, <laughs> okej, czemu by nie? E, to przydałoby się zgarnąć lucky bloki. Chciałem z-, to przydałoby się money lucky bloki zgarnąć. To lecimy do obby, widzowie. <laughs> Widzowie, patrzcie, co tu się dzieje, co tu się dzieje. Tu admin szaleje, to w ogóle te tsunami, te pułapki takie, no to, to patrzcie, właśnie cały wszędzie, wszędzie tu są. Co to ma być, no? Co to jest? Czemu admin, o nie, nie, nie. One, one w ogóle nie zabijają, tylko one tak e, hamują e, e, tutaj ci, nas. Aha, czyli to, to, czyli to po prostu nie zabija. No to nawet plus takie, tylko minusem jest to, że właśnie one jak odbiją, e, się, odbiją mnie na przykład, to właśnie takie, a, nie, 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 no. Czy to na serio bez-, bezpiecznie tutaj też to działa? Zo-, tak, tak, to też tu działa. Dzia-, co ty admin zrobiłeś, żeś zrobił? Co ty admin żeś zrobił? A w tym czasie, gdy tutaj się naprawdę dzieje, gdzie, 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 gdzie Big Money Secret Lucky Block, gdzie on jest? Y, Tu w ogóle Celestial, Celestial. Celestial kolejny, jest, mamy już drugiego, zaraz sobie otworzymy, mamy kolejnego. O kurde, te, te, te Celestiale zdobywamy, widzowie, jak naprawdę mega mocno, jak, jak, jak jakieś komony dosłownie. E, tam się coś podświetla, tam się coś podświetla, tylko problem jest taki, że admin teraz dał taką e, tutaj pułapkę z tymi tsunami, tsunami, <laughs> tsunami, że no i teraz, że ciężko jest się przedostać i teraz jeszcze te krzywe, krzywe tutaj te, no nie, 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 tsunami. Ła. Dobra, widzę, czas zrobić sobie opening y, tych niebiańskich, a więc otwórzmy sobie tutaj właśnie pierwszego i gdzieś tutaj mamy jeszcze, o tu w ogóle jeszcze mamy taki oto, okej, taki Celestial, no dobra. Uuu, tu są te chmurki, te rzadkości, e, ja, to mi się przyda. Tylko otworzymy sobie Lucky Block i teraz Money Lucky Block i na końcu sobie, widzowie, jeszcze takiego niebieskiego otworzymy. Okej, kolejny Celestial <laughs> i to z mutacją Money, no dobra. To teraz na... Kurde, gościu, las... jakaś laska mnie bije, zostaw mnie w spokoju. <laughs> To są moje Lucky Bloki. <laughs> Czemu te bręci tak przekrzywiły? No dobra, teraz myślę, że... O, wrzućmy sobie do Fuse'a, dawno, widzowie, Fuse'a nie robiliśmy, tylko w sumie tutaj przydałby się maksymalny luck, kurde, e, żeby, e, żeby tutaj, no... E, gdzie są te... O, tu, tu w ogóle te A T M maszynka. Włóżmy sobie, dobra, włóżmy sobie, włóżmy to sobie, o pyk. Włóżmy sobie takie, pyk, o! O, golden. A teraz golden tsunami. No, no, <laughs> co to jest? Co to ma być? Halo, halo. Halo, halo, ja tu, ja tu próbuję włożyć do maszynki coś bardzo ciekawego. E, a mianowicie, o, włóżmy sobie jeszcze tego. I wy, przeróbmy sobie tak. I zobaczmy, co dostaliśmy. E, aha, hajs. Dostaliśmy jakiś... Czy to jest... Czekaj, czy ja mogę go... Tak, dobra, mogę... Nie! Chodź tu, chodź tu, chodź, chodź, chodź. I to z radioaktyw nam wyszedł, z radioaktywem nam wyszedł <laughs> ten job, job, co jest? No dobra, <laughs> okej. Dobra, widzę, walimy sobie jeszcze jednego w A T M maszynce e, tutaj fusika, ponieważ został luck podwiększony. E, uwaga, co nam wyleci? Okej, bierz go. O kur... a... Jakiś... O nie, czy to on nam wyszedł mega ba-, bardziej, o nie, słabszy? czterysta bilionów taki, no, no, mogło być lepiej, mogło być lepiej, zdecydowanie mogło być lepiej. Widzowie, admin teraz dał tutaj Radioactive Evencik, dawno go nie było. No i mamy obbi, o kur-, mamy obbi, kurde, co jest, czemu tak, bez przesady. <laughs> Na spokojnie, mamy obbi radioactive, no dobra, no to lecimy po radioaktywnego Lucky Blocka w takim bądź razie, cykamy po niego, widzowie, pyk, pyk, pyk. I lecimy, kurde.
O kurde, no nie spodziewałem się, że walnie admin Radioactive e, evencik. Naprawdę bardzo mnie to cieszy. No i mamy to, przeszliśmy to. O, i mamy Lucky Blocka i jeszcze admin dał nam dwadzieścia pięć e, punktów do Wave Maszynki. Mamy już sto dwadzieścia pięć. Let's go. No dobra, otwórzmy sobie sobie, gdzie jest ten e, Radioactive. Dostaliśmy w ogóle tego e, tutaj Lucky Blocka? Halo, dosta dostaliśmy? O, jest, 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 dobra. A więc teraz wylatuje nam cały elefancik radioaktywny. Dawajcie, dawajcie. A ty tu pisze o w ogóle Divine, że zrespi go, no fajno, no dobrze. Ej, czekajcie widzowie, czy tam był ten nowy, e, ten e, Brainrot, ten save taki, co ostatnio admin pokazał? Czy mi się zdawało coś? Za, czy, za, czy, za, czy admin dał radioaktywnego? Podobno to była jakaś nowa, podobno jest nowa receptura na ten go Brainrota, to on jest w, to w końcu to jest receptura, czy on jest w tym Lucky Blocku? Czy mi się przewidziało coś? Czy przypadkiem... Czy, e, chyba tam był, chyba tam był, widzowie. Dobra, widzowie, mamy kolejnego Radioactive Lucky Blocka level sześć, six, six, siedem, więc otwórzmy sobie, zobaczmy, czy six seven szczęście nam da. Poczekajcie, muszę się tu skupić ogólnie. Nie, prawie był, prawie nam się trafił. Nie, nie, nie. Nie no, co to ma być? Jakiś gostek nam wyleciał, co to jest? On jest w ogóle, on jest w ogóle chociaż dobry ten e, gostek, gdzie ja go mam w ogóle? Już mu ta, tyle już, to, cały ekwipunek. No to słabo, Jezus, co to ma być? No straszna lipa. O, tu mamy akurat Celestiala, więc... Nie! Kurde! Ła! Nie, nie, nie! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie, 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 nie. Tam jest, tam jest, tam jest, ja, ja widzę to. Jest! Mamy go, let's go. Ale napisał o Big Divine, chyba że będzie respił. Ja pierdzielę. Dobra, jakiego zgarnęliśmy? Czy jakiegoś fajnego? No, no taki może być. O, level piąty, otwórzmy sobie go i uwaga, co nam wypadnie. Cyk, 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 dawaj coś mocnego. No job, job, okej, może być, czemu by nie. Damy go do Fuse'a. Co to jest? Random Orbs Event? Co to jest za event? Co to jest za event? Random Orbs Event? Co to jest? A, nie! Nie, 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 <laughs> nie, no znowu, bo znowu mi poza mapę wywali. Celestial, widzę go. <laughs> Nie, to moje. Tam, ale tam widziałem, gościu jeszcze coś tu miał. Czy już go prze przejął go? Chyba przejął go. Nie, jest. Nie, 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 tam jest. On tam jest, ten, to jest ten lucky, tam jest ten lucky block. Tam jest ten lucky block. Chodź tu. Gdzie on jest? Gdzie on jest? On tu jest nadal? Czy on zniknął? Nie widzę go. Kurde, no nie gadaj, że zniknął. Na serio? <gasps> O kurde, dobra, widzę tu.
Widzę tutaj Divina, mamy Divina, dobra, łat-, łatwiutko, mamy Divina, zdobyłem Divina, zdobyłem Divina. Celestial, on, gdzie on to respi? On tam gdzieś respi to. Gdzie on to respi? sto pięćdziesiąt level, no kurde, ja to przygarnam. Ja z chęcią to przygarnę. Gdzie ty to admin żeś, e, porespił? E, gdzie on to zrespił? Ło! Kurde, fola. E, nie wiem, nie, wi-, nie widzę, gdzie on to zrespił. Nie widzę tego, widzowie, w ogóle, gdzie on to zrespił. No i teraz admin dał ponownie event, e, w właśnie Money i dziwne fale. A my sobie, widzowie, otwórzmy sobie Lucky Block, bo naprawdę mamy mega mocne. Zaraz wam pokażę, jakie udało mi się zdobyć, ale otwórzmy na początek sobie właśnie Money Lucky Blocka i uwaga, no okej, bardzo słabo. E, teraz otwórzmy sobie niebieskiego z trzydziestym czwartym levelem, a więc lecimy. To, to jest też bardzo fajny Lucky Bloczek. Uwaga, co nam ciekawego wyleci. Okej, no taki, no słaby, też bardzo słaby. No i ostatni, widzowie, najlepszy, czyli Divine Lucky Block, e, jest z levelem setnym, no jest potężnie, level setny Divine Lucky Block. Otwieramy, otwieramy i dawaj coś dobrego, dawaj mi coś dobrego. Uwaga, dawaj coś dobrego, dawaj. No nie no, Traktorito znowu nam wyleciał, no nawet git, tutaj level setny, no, może być, nawet się cieszę w sumie. Teraz admin napisał, że doda w tą sobotę, doda jakiś dodatek do tradowania będzie. O, i ja i widzowie, be, podobno to będzie niesamowite, jak admin się tutaj się napisał. I d-, kolejna rzecz, widzowie, będzie nowy event, będzie nowy event, będzie nowy event, dostaniemy nowy event w tą sobotę. No dobra, i bardzo jestem ciekawy, jaki event tym razem admin wymyśli. Na pewno będzie jakaś kolejna cutscenka nowa i prawdopodobnie będzie jakiś nowy, już właśnie jakiś nowy event, e, który, który nie wiem w sumie jaki możemy obstawiać w sumie, jaki ten. Jeżeli m-, macie jakieś pomysły, to dajcie znać w komentarzu, e, czy ja, jakie myślicie doda admin, e, event. Ja szczerze powiedziawszy nie wiem, jaki doda, cięż-, ciężko mi powiedzieć, widzowie, ciężko mi powiedzieć na co, jaki on doda, jaki on doda ten evencik. Okej, widzowie, chyba tak, już będzie już koniec admin abuse'u i admin jeszcze napisał, że że, no tutaj, że kocha wszystkich graczy i tak dalej i dziękuję bardzo, i napisał, że handlarz, tajemniczy handlarz właśnie, że bardzo szybko powróci. No dobra, jestem ciekawy, tutaj w ogóle już zniknął, ale był, widzowie, taki tajemniczy właśnie, jaki, właśnie tu taki merchant, tu się pod, pod tą ikonką, e, tych właśnie tsunami pojawił, no i e, no i tam było, że jakiś, jakiś C L C Lucky Bloki do kupienia. No dobra, ciekawe, czy to admin doda w tę, w ten oto, w tą sobotę, czy może w jakiś inny. I teraz admin pisze, że będzie w sobotę bardzo du-, duży update będzie, duży ak-, duża aktualizacja będzie. No, trzymamy panie admin pa-, tutaj za słowo, mam nadzieję, że będzie, jeżeli tak mówi, że no to będzie. Na koniec odcinka jeszcze, widzowie, zakręćmy dwoma money cash spinami, ponieważ zobaczymy, co nam ciekawego wyleci. Uwaga, czy nam coś wyleci? No, tak bardzo słabo, mega słabo. Chicletera, która jest bardzo słaba. I ostatni, uwaga, spinek, co nam wyleci? No nie, prawie ta la-, pałka była, no nie.
A, słabo, widzowie. No dobra, e, udało, widzowie, nam się kolejnego Divine'a zdobyć. Jest to nasz już, widzowie, drugi Divine do kolekcji. W ogóle mi się tutaj postać zablokowała. Wstawaj, wstawaj, ziutek, wstawaj, ziutek. E, no i mamy kolejnego, więc możemy sobie postawić i mamy tutaj, k- no i let's go, mamy kolejnego setnego. W ogóle możemy sobie e, go poulepszać troszkę. W ogóle już mamy sześćdziesiąt trzy teworków, no dobra, pa, u, już, już mamy kolejne dwanaście kłen, mamy taki sam level. Dobra, widzowie, a więc w, w tym filmie to było na tyle, a resztą zajmiemy się w kolejnym odcinku.